Piątych Dni Borów Tucholskich. Będzie się to działo tuż po hejnale Tucholi, który punktualnie o dwunastej wybrzmi tutaj na rynku. Zaraz po tym hejnale oficjalnie otworzymy obchody tegorocznych Dni Borów Tucholskich. Zapraszam serdecznie Państwa bliżej pod scenę. Jest już po godzinie dwunastej, drodzy Państwo, zatem niniejszym rozpoczynamy oficjalne otwarcie sześćdziesiątych piątych Dni Borów Tucholskich.
Tak miało być.
Tak miało być. Drodzy Państwo, to naprawdę nie było reżyserowane, po prostu tak los chciał. Wchodzi burmistrz, gra hejnał Tucholi.
Szanowni Państwo, tradycyjnie, jak już od sześćdziesięciu pięciu edycji słyszycie Państwo, e, mam zaszczyt i przyjemność e, uczestniczyć w otwarciu Dni Borów Tucholskich. Póki co bardzo serdecznie witam i pozdrawiam na tę chwilę jeszcze nielicznych gości, uczestników tego wydarzenia, ale mam nadzieję, że program Dni Borów Tucholskich jak co roku obfituje w różne atrakcje, w różne wydarzenia, które mają swoją bogatą historię, ale też bywają takie, które są nowe, pojawiają się w kolejnych edycjach. I my powiemy tę formułkę, jako że te uroczystości z panem Piotrem wpisują się w Dni Borów Tucholskich. Więc cóż, sześćdziesiąte piąte Dni Borów Tucholskich uważamy za otwarte. Dziękuję.